Dzień dobry widzowie. Chciałbym Wam na początku bardzo podziękować za taką liczbę, jaką tu zgromadziliśmy, czyli aż 20 tysięcy Was, czyli moich widzów. Przez to, że jest Was tu aż tylu, zrobimy sobie lekkie Q&A. Dużo Was przybyło, zadawaliście mi dużo pytań, może trochę bardziej mnie poznacie. Zapraszam do pierwszego pytania. Pytań trochę mamy, a więc pierwszym pytaniem, które mi się wyświetliło pod postem, który wstawiłem, jest od MK7210. W jakiej szkole się uczysz? Uczę się w szkole podstawowej. To chyba po mnie widać. W liceum, ani technikum nie jestem. Na studiach też nie jestem. Nie wiem. Jakby ktoś nie wiedział. Teraz sobie przechodzimy do kolejnego pytanka, które jest trochę dłuższe. W sumie to jest aż 7 pytań. Od Golec Tymiankowy, za co dziękuję za aż tyle pytań. Będzie na co odpowiadać. I sobie zaczniemy od pierwszego pytania, które przewijało się bardzo często. Skąd się wziął nick na YouTubie Cyka? Jest z tym dość dłuższa historia, dlatego że moja babcia, jak byłem taki malutki, malutki, taki tyci, pieska kupiła z moim bratem. W sensie wzięli tam chyba z jakiejś hodowli, nie jestem pewien. Byłem mały, nic nie pamiętam. O nazwie wabi się dalej Cykuś. No i jakoś tak się przerodziło, że ja tego pieska bardzo lubię i to jest, a zdrobnienie od niego to jest Cyka. I tak jak sobie niedawno, tak sobie myślałem, że może jakoś zmienić by tą nazwę, jakby co ona znaczy, ale jakoś teraz tak, jak zadajecie takie pytania, to ta nazwa już jest taka bardziej zakorzeniona. Kolejne pytanie od Golec Tymiankowy to jest, jaka jest moja pasja, hobby? Nie wiem. Lubię jeździć na rowerze. Lubię nagrywać filmiki. Lubię coś pobudować. Lubię robić dużo rzeczy. Więc nie mam jakiejś takiej jednej pasji. Kolejne pytanie to jest, jaka jest twoja najlepsza gra? Moim zdaniem. Nie mam takiej gry, która jest według mnie najlepsza, ponieważ ja mało gram w gry. Jakby są ciekawsze rzeczy do robienia na tym świecie niż granie w gry. Jasne, czasami w coś zagram, ale nie mam jakiejś ulubionej gry. Więc to zupełnie mi jest obojętne. Psy czy koty? Tak jak mówiłem, z psów jest Cykuś, Cyka, z którym jestem bardzo jakby złączony.
Mam też kota Aferkę i to się tak trochę gryzie. Dlatego ja mam kota, moja babcia ma psa. Każdy z tych zwierząt mega kocham. Nie jestem w stanie wybrać. Kiedyś były to bardziej psy, ale teraz coś czuję, że mogą być to troszeczkę bardziej koty, no dlatego, że sam mam kota, tak no. Dalej, czy znam jakiś język poza polskim i angielskim? Ojojoj. Można uznać, że troszkę znam czeski, ale to są takie minimalne, że teoretycznie się dogadam, ale to tak średnio. Ja jeszcze czy jakiś znam. Znam parę słów po niemiecku, parę słów po włosku, ale... A, no i trochę znam rosyjskiego i ukraińskiego. No to jest mniej więcej jeden język. Tak samo jak czeski i słowacki. Ale to jakby w żadnym z tych języków nie posługuję się tak biegle, jak po polsku czy po angielsku, żeby jakoś tak mega się dogadać. Żeby na przykład mieć kolegów z tego kraju, to to mogłoby być ciężkie, nie? Ale tak, żeby się dogadać, coś zamówić w restauracji, czy się przywitać, to tak, no to włoski, niemiecki, czeski i tam ukraiński, rosyjski. No. Tak jak mówię. Czy jest jakiś kraj oprócz Polski, w którym chciałbym zamieszkać? To jest bardzo ciekawe pytanie. Dlatego, że jestem z Polską mega związany i ogólnie z Wrocławiem. To jest miasto, które kocham, więc jednak trudno byłoby mi je opuścić. <clears throat> Ale jeżeli musiałbym się gdzieś wyprowadzić, <clears throat> to byłyby to albo Czechy, albo Włochy, albo USA. No ale to jest takie typowe USA. No to bez tego USA. Właśnie albo Czechy, bo mają super klimat, no albo Włochy. No ale to tam Tyrol włoski. Ostatnio byłem. Czy mam brata i siostrę? To jest ciekawe pytanie, bo mam brata. Starszego. <laughs> Teraz już przechodzimy do kolejnego komentarza, już nie od Golec Tymiankowy. Bardzo Ci dziękuję i oczywiście Ci pozdrawiam za tyle pytań. I kolejne 5 pytanek od Ktos myślnik o z 1 i u. Ile masz lat? Myślę, że do tego pytania dojdziemy na koniec. Co sądzą Twoi rodzice o nagrywaniu na YouTube'a? Nie wiem, chyba git. Jak Twoi rówieśnicy reagują na to, że nagrywasz na YouTube'a? W sensie wyśmiewają lub podziwiają Ciebie. To z tym jest ciekawe, bo mam dość dużo kolegów. W sensie dużo, no dobra, nie dużo, ale tak ze szkoły, no bo tam są bardziej tacy koledzy, wiecie, randomowi, na których nie miałem wpływu, żeby sobie ich bardziej dobierać.
Raczej nikt mnie nigdy nie wyśmiewał z tego. I właśnie większość to jest taka, że a okej, w dupie to mam, a też jest mniejszość oczywiście, to są tacy bliżsi, moi bardziej przyjaciele. No to oni, wiecie, oni mi na przykład pomagają z jakimś filmem dobrać, a to jest fajne, a to śmieszne, a to nie, a to usuń lepiej. To na tej zasadzie, no a tutaj jakby nie ze szkoły, tylko spoza szkoły, no to mało kto wyśmiewa. Czy zarobiłeś coś z YouTube'a? Nie. Dlatego, że musicie oglądać więcej dłuższych filmów, bo wtedy będę dopiero mógł zarabiać. Niestety. Ale wtedy, jak będę mógł zarabiać, to będę mógł robić lepsze filmy. To wiecie, to coś za coś. Kto jest twoim idolem? Nie mam idola jakiegoś takiego. Niezbyt. Jakie jest twoje... Dziękuję też ktoś. No. Teraz przechodzimy do pytania Wielkiej Psiary. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Mój kot i cykuś. Pies. Później, czy mam idola? No to już się wypowiedziałem na to pytanie w poprzednim. I jaki jest twój ulubiony youtuber? Ja mało kogo na YouTubie oglądam, żeby oglądać tak z ciekawości dla osoby. Ja bardziej, jeżeli obojętny to jest twórca, oglądam sobie film i lubię na niego patrzeć pod kątem, to zostało tak zmontowane, to tak, to zajęło tyle, to zajęło tyle. Ja się nie skupiam na tej osobie. Ale najwięcej takich treści, na których mogę się tak skupić albo tak z backstage'u popatrzeć, to jest czajnik. Czasami lubię pooglądać, ale to dosłownie no rzadko. Nie śledzę go. Nie wiem nic o jego życiu praktycznie, tylko właśnie z takich stron poza YouTube'owych. Dobrze, no to przechodzimy do kolejnego pytania. Od Serniczek22. Myślę, że bardzo super nazwa. I teraz tak. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz? A jeżeli tak, to czy długo ich przekonywałeś? Wiedzą. I czy długo? Nie wiem. Nie pamiętam, to było już jakiś czas temu. Czy lubię montować? Lubię, ale znowu to jest jakby, ja nienawidzę siedzieć w miejscu i czegoś robić ciągle w miejscu. To mnie denerwuje i dlatego filmy są na przykład co miesiąc albo co dwa, dlatego że jeden filmik montuję miesiąc. Na przykład ten pewnie będę miesiąc montował. <clears throat> Ale tak, lubię. Kolejne pytanie, czy twoi rówieśnicy wiedzą, że nagrywasz? To tak jak mówię, raczej wiedzą, ale to nie tak, że się jakoś tym chwalę. To niezbyt. Czy mam Instagrama? Mam. Janeczek Ogóreczek.
Piąte pytanie, w sensie piąte z tego komentarza. Czy od początku chciałeś robić taki content, jaki teraz robisz? Pół na pół. Na początku chciałem robić takie bardziej historyjki, coś tego typu, ale teraz to zeszło. Trochę na te historyjki poszły na shortsy i tu mogę robić trochę inne, trochę ciekawsze rzeczy. Czekajcie, zobaczę, która jest godzina tylko. A, jeszcze mam czas. Czy masz jakiś film, którego postanowiłeś nie wrzucać? Mam jeden film, on jest sprzed roku, około. On jest jeszcze niezmontowany w ogóle. I tak szczerze nie pamiętam, czemu go nie wrzuciłem. To ja wam mogę powiedzieć tytuł. Gdzie robiłem mojemu koledze, takiemu bardziej koledze. Układaliśmy różne fryzury i on podchodził do różnych osób i się pytał tych osób, co sądzą o tej fryzurze. No ale nie wiem czemu, nie miałem czasu może go zmontować, ale on nie był w jakiejś super jakości, bo sam był śmieszny, serio, fajny był. Ale nie był jakiś taki, że mega chciałbym go wam pokazać. On nie był taki wartościowy, który coś mógłby wnieść. <clears throat> Jaką masz ulubioną markę samochodu? Nie mam ulubionej. W sensie nie lubię BMW, mnie czasami denerwuje, ale to bardziej kierowcy, ale to nie chodzi mi, że marki nie lubię, tak? Mercedesy na przykład są ładne, na przykład. No. To tyle już ode mnie, miłego dnia albo wieczorku. No dnia, jest 10. Dziękuję. Później kolejne pytanie od Kakaro2213. Kto jest swoim idolem, idolką? Nie mam, tak jak mówiłem. W sensie no, nie mam osoby, której można zaliczyć. No teoretycznie można powiedzieć, że ten czajnik, ale to nie jest tak, że wiecie, że coś muszę od niego kupić, tylko to jest ze strony takiej podejściowej do życia. W sensie nie podejściowej do życia, wiecie o co chodzi, mówiłem już. Czy masz jakiegoś swojego crusha, na przykład z filmów lub seriali? Dużo osób ma. Ja tego nie, że hejtuję, ale niezbyt rozumiem. Bo to jest tylko aktor. Nie, nie mam. <clears throat> Kolejne pytanko. Sobie zjedziemy. Od Lody Mne E E E E E E. Więc pierwsze pytanko od Lody Mne. To jak się nazywa twój najlepszy przyjaciel? Mam dużo. Nie mam najlepszego. Mam Tymusia, który mi bardzo dużo pomaga czasami z filmami coś zaplanować.
Mam, w sensie większość osób, które widzicie na filmikach oprócz mnie, to są w większości moi najlepsi przyjaciele. W sensie nie mam osoby, której nie lubię, z którą nagrywam. To jest taka w sumie odpowiedź. Na shortsach zwłaszcza. Jaki masz ulubiony kolor? Niebieski chyba najbardziej. Ale to właśnie jakby do noszenia to jest biały albo czarny. A taki, że właśnie ulubiony kolor ogólnie to jest niebieski. Bo niebieskie ubrania, no to ja mam jedną niebieską rzecz. No, nie licząc jeansów oczywiście. I kolejne pytanko, ile masz wzrostu? Nie wiem. 1,65 m? Powyżej 1,60 m. 1,70 m? Nie, 1,70 m na pewno nie. Trochę mniej niż 1,70 m. Więc dziękuję Lody Me. Teraz od Paweł Mościan 5422. Czy jestem z Wrocławia? Wypowiadałem się kilka razy i tak. Z okolic Wrocławia. Od teraz Tosia Podłoga 10. Też kilka pytanek. Kto jest twoim idolem? Co was to tak interesuje? Nie mam. Ile obecnie masz przyjaciół? Sporo. Jaki masz znak zodiaku? Bliźnięta. Bliźnięta górą. Bliźnięta są najlepsze. Mają humory, często się obrażają. Bliźnięta najlepsze. I po prostu ostateczne pytanie całego świata, które zaważy nad ludzkością. Lidl czy Biedronka? Serio, takie pytanie dostałem. Biedronka. Biedronkę wolę, bo jest bliżej mnie odległościowo i mnie jako w środku, bliżej serca. Lidl jest za drogi, jak dla mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kolejne pytanie. To jest też bardzo ważne pytanie, które naprawdę może nad nami światowymi trochę namieszać, ponieważ od Marcel Kostka 3733, czy lubię ogórki kiszone? Czy lubię ogórki kiszone? Tak, lubię. Dobre są. Ale nie lubię jakoś dużo ich jeść. Kolejne pytanie. Od Fanka Podłoga Podłoga Genzie. Co tam u Moniczki Janusi? Monika!
A nie. Nie wiem, chyba wszystko dobrze. Oglądajcie shortsy, tam będą i dalsze losy. I jak tam praca w Zarze. Teraz pytanie od Olga Sobanska. Pozdrawiam też, bo... Nie, to nie. Dobra. No, pozdrawiam za pytania wszystkich, którzy napisali. Czy masz dziewczynę? A jak myślicie? Okej. Ulubiony influencer. To lubię oglądać ogólnie polskiego YouTube'a. Ze strony takiej newsowej to jest Konopski. On tam no, co jakiś czas daje te. Ze strony rozrywkowej. Nie wiem, rzadko kiedy. A ze strony takiej tej zza kulis, żeby to oglądać, no to lubię wszystkie takie ekipy, mniejsze, większe, żeby oglądać je tak, jak mniej więcej to u nich działa. Żeby może jakoś się też od nich trochę poduczyć czegoś, no bo jednak oni mają większe doświadczenie niż ja, no bo nie oszukujmy się, no. Ja nie mam jakiegoś doświadczenia. <clears throat> Teraz pytanie od Spike 3485 805, przepraszam. Skąd pomysł na nick Cyka? No to już mówiłem, ale teraz jest jedno pytanie, które rzeczywiście raz się pojawiło i które jest dość ciekawe, bo skąd wpadłeś na nagrywanie na YouTube'a? To się zrodziło od tego, że kiedyś mój taki kolega, ja z nim już nie mam kontaktu, bo się wyprowadził, w sensie taki słabiutki mamy kontakt, to on kiedyś nagrywał, możecie go kojarzyć, Rowerek i Ty. On nagrywał na początku parkury i jeszcze Super Mega Sus. Ja wam Super Mega Sus tam dam linka w opisie, możecie do niego wejść. Ale właśnie oni jakoś to nagrywali i ja z moją kuzynką, świętą kuzynką, tak, ona, nagrywaliśmy ich, w sensie kamerowaliśmy ich. I jakoś tak nam się to spodobało, że po kilku dniach wpadliśmy na pomysł, dobra, jest taki pomysł i może się to zaczniemy robić jakoś. No i stąd się to wzięło. Kolejne teraz pytanka, bo kilka, od... Jezus, ile pytań jeszcze. Od Sister Stitch. Jaki masz rozmiar buta? Szybka odpowiedź 4-5. Albo 4-4, zależy. Ile masz włosów na głowie? Nie wiem, możecie policzyć. Już policzyliście? Dajcie znać w komentarzu.
Megalodon czy tyranozaur? Tyranożaru. Tyranożaru. O wiele. Twoja pasja, hobby? A, nie wiem. A, i lubię grać w koszykówkę. Teraz pytanko od Poliaponska. Ile masz IQ? Bardzo dużo. Jestem bardzo mądry. Czy interesuje Cię wiedza o żyrafach? Tak, ogólnie to jestem mega fanem wiedzy o żyrafach. Ja nawet mam książkę o żyrafach i to jest po prostu, tak, to jest moje hobby. Czy lubię placki? A jakie? Ziemniaczane, pancake'i? Lubię. Czy wiesz, że sama rysowałam swój profil? Tak, widzę. I mam ocenić twój profil od 1 do 10. Wchodzimy na Poliaponska. Rysuję jak rysuję. Okej. Shorts. Jakiś. Wiecie, że filmik Nie wiem, no git kanał. Ma dwójkę subskrybentów. Widzę, że się, no, jeszcze się rozwijasz, no co mam ci powiedzieć. Powodzenia. Lecimy szybko jak Adam Małysz do kolejnego pytania. Co wy tyle pytań tych zadajecie, ale dziękuję. Kala Kreatywniara. Czy jestem hobby horsiarą? Ja nie jestem hobby horsiarą. No pytasz dzika czy sika. Teraz Nikusia Terian Official Edit. O wow. <clears throat> W jakim województwie mieszkasz? W jakim ja mieszkam województwie? Mieszkam na Dolnym Śląsku. Tam, gdzie Wrocław jest. Nie, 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 nie. Wrocław nie jest na Mazurskim. Na Dolnośląskim. Tu na mapie. Jak jest mapa? To tu. Czy pozdrowię Ciebie na odcinku? Nie wiem. Nie wiem. Nie no, pozdrowię chyba. Nikusia, podłoga Terian, podłoga oficjal, podłoga edit. Pozdrawiam Cię. Pozdrawiam. Tak, pozdrawiam. Co sądzę o K-pop? No wiesz, od Lowciam K-pop. No ta nazwa, no jeżeli masz taką nazwę, to nie mogę nic innego odpowiedzieć. Tak, po prostu kocham K-pop. Kochamy K-pop. Uuu.
Nie. Czy jestem rasistą? Pytanie od AOI myślnik chrzan. Nie wiem, co wy mi pytania zadajecie. Nie jestem rasistą. Nie, nie, nie. Nie wspieramy rasistów. Nie wolno, tak. Znowu, czy lubię K-pop? A, no tak. No i teraz, jak obejrzeliście ten długi, monotonny materiał, nudny, teraz pora, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie. Ile mam lat? To jest czas, żebyście odpowiedzieli w komentarzu. No. 10, 9, o, jeszcze raz. 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dziękuję Wam mega za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam miłego dzionka. Dziękuję za 20 tysięcy. Lecimy po 50. Pa!